Ostatnio ujrzałem kilka artykułów, które mówiły o pierwotnym planie, a właściwie nie tyle co pierwotnym planie, co planie samego Johna w porównaniu z planem, które ostatecznie zrobiło WWE. Ten content team, ta drużyna, właśnie ta ekipa odpowiedzialna za wszystkie storyliny, za całą fabułkę i tak dalej. No i dostaliśmy 36 tych dat, tak? A według planu samego Johna Ceny miało ich być 220, także ogrom. Oczywiście powie ktoś, że John Cena przecież jest prawie 50-letnim mężczyzną, nie zawalczyłby tyle razy. Ale to są występy, to są daty. On mógłby na przykład regularnie się pojawiać na właśnie SmackDown, Raw i wygłaszać proma i tak dalej. I byłby naprawdę wtedy takim faktycznie main eventerem, takim full-timerem i postacią, która by zakończyła już tak z przytupem karierę absolutnie. No bo jednak widzieliśmy, że te rywalizacje z Ortonem, z Punkiem, z Stylesem to było tak, że było promo, jakiś segment, że jeden drugiego atakował, walka, koniec fabuły, kolejny przeciwnik. Widać, że to było takie niedokończone. I tak wszystko na szybko, na szybko, jakby było pisane na kolanie praktycznie, tak to wyglądało. Natomiast no, ten team powiedział Johnowi, że oni potrzebują go tylko na tyle dat i tyle. No szkoda, bo jeśli faktycznie plan Johna zakładał tyle występów, albo chociaż połowę tego, no to byłoby to zdecydowanie lepsze i dużo osób właśnie przez to, jak zostało to wszystko zabukowane, narzeka, że Triple H zniszczył praktycznie ten pożegnalny tour Ceny. Natomiast no, czasu już nie cofniemy i w najbliższą sobotę po raz ostatni z Guntherem zmierzy się John Cena. Będzie to też ostatni występ w tym roku, bo jeszcze na Raw po WrestleMania będzie pojawienie się Johna Ceny. No a to już będzie związane z wprowadzeniem w 2026 roku tej legendy do Hall of Fame.